Dziś skończyły się romantyczne wiersze, a zaczęła miłość podróż w butach podartych i zasznurowanych od nowa, jakby nicość dotąd była. Nie potrzebuję szkieł, żeby czuć, ani zetknięcia, by widzieć. Wystarczy, by to, co oddycha, żyło. I nawet jeśli nie jest materią, by serce ciurkiem biło. Dziś już nie maluję kobierczyka z kwiatów. Nie wymawiamy słów, z których kiedyś będziemy się śmiać. Nie wymyślamy nic poza nami, wędrując na jednym siedzeniu, nim zgaśnie nasz czas.